Cześć, witajcie, ja jestem Faust i witam was ponownie w naszej Korei. No i co mogę powiedzieć? Obiecująco się zapowiada. Em, całkiem przyjemnie idzie. Czemu nie mam przejścia przez Korcin? Korcin atakuje Jeren. Ale wy głupi jesteście? Przecież ja już atakuję Jeren. No dobra, w takim razie niech się oblega tutaj. Tutaj może przejdę ja. Dobra, łodzie niech się naprawią troszkę. No i okej, czekamy. Jeren chce mi się zbuntować, więc wolałbym, żeby się oddzielnie zbuntował najpierw, niż później razem. Chociaż może razem byłoby właśnie lepiej. To może im dam harsza, czy coś? Mm, harsh treatment trochę drogi. Jak tam idą mi punkty? Właśnie, bo dodano ogólnie coś takiego jak ery. W ogóle pominąłem to przez ostatnie dwa odcinki, jakoś tak, wybaczcie, ale naturalnie mi to idzie. Mam nadzieję, że już też tam oglądaliście nowe odcinki z tego, z tego dodatku innych youtuberów i wiecie, o co chodzi. Dodano e, ery. Różne ery dają różne bonusy, które można kupić za punkty splendoru. Punkty splendoru dostaje się za wypełnianie różnych celi, e, różnych er. No i to tyle w sumie. I te różne rzeczy, jak będziemy wykupywali, to będę wam omawiał, ale w tym momencie raczej e, nic nie planuję kupować zbytnio. <laughs> No bo w sumie mnie nie stać. To trzeba mieć sporo tych punkciorów. Mógłbym budować rzeczy, um, ale na razie to nie wchodzi w grę zbytnio. A nie, moment. Jedną, jedną chcę zbudować. Ok, mamy buncik. Ośmiotysięczny mały. Jedną rzecz chcę zbuntować marketplace'ik. E, właśnie tutaj w Gyeongju e, i w e, Gilimie też, ale nie teraz. A to frajer przyszedł mi tutaj jednym oddziałem i będziesz panował. E, dobra, możemy już tam podpłynąć łodziami. E, teraz tak. E, wy jesteście mi potrzebni tutaj, wy tutaj i wy tutaj. Okej, ten wrócił się już. Musimy jak najszybciej ogarnąć tych ziomków. Dobra, możemy zacząć odmawiać Mingowi. Zerwał z nami trybutariat, spoko. E, ustawiamy sobie na threatened. No i okej. E, o, i proszę bardzo, nawet zostaliśmy Great Powerem. Mamy więcej developmentu niż Aragon i Kastylia. No proszę. E, fajnie, fajnie, miło. Dzięki temu mamy troszkę e, różnych bonusów, em, jeśli chodzi o... Jeśli chodzi o co? Jeśli chodzi o Power Projection i różne opcje dyplomatyczne. E, tak, mamy już sto procent. Chciałbym zabrać wszystko.
Tak jest, to jest Sachalin. Pysznie, dobra. I dawaj hajsy. I to jest yy, pełna, pełen Jeren. Troszkę agresywnej, ale mam nadzieję, że Ming nie zrobi mi krzywdy. A właśnie, to jest problem. Hmm. Zaryzykujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeren zdobyty, moi drodzy. Yy, mam pożyczkę? Na to wygląda. Chciałbym ją spłacić. Nie lubię pożyczek bardzo. Teraz tak, Army Maintenance możemy zmniejszyć. Mamy Sachalin, więc jesteśmy już totalnie zabezpieczeni z prawej strony. Teraz tylko lewa jest troszkę problematyczna. No to co? Robimy oczywiście mm, kory wszędzie. Będą bunty na stówę, już się pokazują trzydzieści jeden tysięcy Yanzu, siedem tysięcy Ainu, cztery, e, cztery Jerenu. E, tak więc to jest raczej nieuniknione. Mm, właściwie ten maintenance może trochę się za bardzo pośpieszyłem, bo jeszcze tutaj będą te małe oddziały frajerów. No nie, Ming doszedł do koalicji przeciwko nam. Uuu, to bardzo niebezpiecznie się zrobiło. Yy, jeśli Ming wypowie nam wojnę koalicyjną, to jesteśmy w dupie, bo Ming będzie w wojnie koalicyjnej wypowiadał na wypuszczanie różnych krajów, zamiast na e, utworzenie z nas trybutu. A ja bym wolał, jakby wypowiedział na nas wojnę o trybut. Pierdolicie, nie. Dobra, zobaczmy, czego chce na poddanie się. Ming Tributary. Fuh, ostro. Ale nic innego... Nie, fuck. A sugerowane. Chcę, żebym wypuścił Haixi. Nie ma takiej opcji. Jeren mogę wypuścić i... Nie, chcę zostać trybutem. Relative Strength of Alliances, Length of War, Coalition War. Friend Peace Offer. Hajsy dorzucę. I się zgodzi. Mm. Eee. Wiecie co? Ja jestem gotów zejść na dół. E, tutaj panowie się zatrzymają, tutaj panowie zadokować. Właściwie, no tak, tam, nie, tam nie będą bezpieczni. Przypłyńcie trochę bliżej i zadokujcie. I niech Ming sobie oblega. No właśnie, niech sobie oblegają tutaj. Kiedy będę mógł uciec? dwudziesty szósty dopiero niestety. No, straciłem dwie galejki, dwie transportówki. Trudno, aż tak dużo nie będę potrzebował. Dobra. I niech sobie Ming walczy z naszymi kochanymi mm, buntownikami. Blokada Hansong. No tak, blokady bardzo dużo dają Mingowi. Ale spokojnie, niech Ming nam stłumi bunty. Um, kiedy się pojawi Jeren?
E, za dwa lata niestety dopiero. Troszkę to potrwa, ale raczej damy radę. E, tak, tak, maintenance trzeba włączyć, bo niestety w forcie mamy całkiem spory. Trzeba będzie... Małe armijki jak się pojawią, to trzeba będzie je niszczyć po prostu tutaj. Mm, dobrze, bo jakby nobility tak, pysznie. Call diet. Generał. Mm, dajmy im jakąś ziemię tak na szybkości, którą jeszcze kontrolujemy, na przykład tutaj. Nobility będą siedemdziesiąt pięć procent. E, sto pięćdziesiąt punktów, dziękuję. Bierzemy ideę. Chociaż mogłem wziąć w sumie... A nie, nie mogłem, za mało miałem jeszcze punktów. Dobra. E, zbudujmy większą armię. Na co tracę hajs? Na Army Maintenance, Fleet Maintenance, State Maintenance, Advisors. Em, ta armia powinna wystarczyć na tą wojnę. Ming za chwilkę powinien do nas tutaj bliżej przychodzić. Mm, oferuję to, co oferuję, jest już ok. Ja chciałbym tylko trybut dać. Warscore minus trzydzieści. Kurczę, no. Ten Warscore bardzo dużo tutaj e, zmienia. Są bardzo dziani na ten Warscore. Pazerni, że tak powiem. E, jedyny problem, jaki możemy mieć, to e, War Exhaustion, ale to raczej na luzaczku. Ok, tutaj pyszna obrona, e, strata tysiąca do sześciu tysięcy, a przecież wojna koalicyjna to są bitwy, prawda? Tak jest. Więc bitwy raczej wygrywać będziemy. Uuu, generał cztery dwa, może być problem. Dobra, zobaczmy, jakim generałem jest nasz król. jeden jeden, słaby. Zrolujmy jednego tylko generała. No mój Boże, jeszcze gorszy. Dobra, czyli jeden jeden to jest wszystko, na co nas stać. Mm, pytanie, czy walczymy w takim razie z trzydziestoma tysiącami Mingu? Mm, raczej nie. Wchodzi kolejny generał pięć dwa, też bardzo silny. Mm, czy stłumili już bunt? Nie. Niech powoli tam buntownicy sobie łażą. Nabijają niestety troszkę um, separatyzmu, ale no nic na to nie poradzę zbytnio. Przynajmniej Length of War e, leci do przodu. Więc, więc jest ok pod tym względem. Ok, mamy tutaj całkiem sporą armię, ale Ming też powinien e, całkiem spory War Exhaustion dostawać. Chodząc tak dużymi stakami po tych stepach, e, będzie tracił naprawdę duże, duże e, ilości armii. W momencie, jak ten fort będzie upadał, trzeba będzie się poddać. Bo ten fort praktycznie jest no, naszą ostoją. O, mogą przejść! Halo! Jak to się stało? Którego? Którego będziecie? dwudziesty trzeci. Ucieknę dwudziesty ósmy. dwudziesty ósmy. dwudziesty piąty. Pierdzielicie, że oni mogą tutaj przejść trzydziestojednotysięczną armią przez ten fort? Jak to się dzieje? Przecież to powinno być zablokowane. Halo.
Port level. No. To powie... A nie. To wszystko mogą okalać. Dotąd nie mogą przejść. Mm. No dobra, czyli już się musimy poddać. Offer tribute. Tributary niestety nie pykło, to musimy zapłacić. A, byle co zapłacimy i tak się zgodzą. To w sumie niepotrzebna ta wojna była cała. Kurczę, no ale liczyłem, że te bunty mi chociaż stłumią. Tak będę musiał robić to sam. Ale jak mi zniszczy armię, to nie będę miał czym ich tłumić. A mieć nadzieję, że on mi je stłumi, no to to jest trochę patetyczne bardzo. Dobra, trzeba się poddać w takim razie. No cóż, witaj ponownie. Tylko że mm, widzicie, teraz mamy rozejm e, trzynastoletni, tak? Wystarczy, że ustawię e, stosunek na hostile. E, I już praktycznie mm, on sam powinien zerwać ten trybut. No właśnie. A nie, nie zerwał. Aha, okej, to jednak nie. No to wyślemy mu insulta. Tak, rebelianci, wiadomo. No to idźmy się nimi zajmijmy w końcu. O, no i proszę bardzo. Trybut zerwany. E, znowu jesteśmy Great Powerem. Nie musimy nic płacić i mamy dodatkowo e, rozejm do osiemdziesiątego roku. osiemdziesiąty rok. Czajcie? No właśnie. No, no to tyle, tyle chciałem wam pokazać. <laughs> E, dobra, teraz tak, trzeba obmyślić, gdzie on idzie. Do Bohori. Czyli później będzie szedł w dół, do Anwonu. Dobra, to idźmy tak. dwadzieścia dwa, dziewięć, dziesięć, trzy, dziesięć, trzy. Będę potrzebował najmusów. Niestety mam jedną pożyczkę. Zaatakował teraz Ojrat. Śmiesznie. Będzie szedł w dół raczej, bo jak Janzu szedł taką linią w górę, a teraz pójdzie w dół. E, najlepszy dowódca to jest niestety tylko jeden jeden. On ma dwa dwa. Fuck. Nie mam za dużo dowódców? Nie. Sam raz. Dobra. Mm, na szczęście przynajmniej porobiły nam się kory. No chodź w dół. Czekam na ciebie. Niestety mam mniej jazdy. Czemu idziesz nie tutaj? jedenasty, ósmy. Dobra, będę się bronił. To są lasy niestety. Więc może być niebezpieczna sytuacja. Ale wierzę, że damy radę. Ma minus dwa. Czyli tak jak w górach. Dobra, damy radę. O, i to na luzaczku daliśmy radę. Pysznie. Okej, czy będzie jakiś bunt za chwilę? Ainu, na Sachalinie. Nic z tym zbytnio nie zrobię. Eee, w takim razie co? Wyrzucam już najmusków raczej. Może skonsoliduję i tego słabszego wyrzucę. Tego jednego poślę tutaj.
Tego tutaj, tego tutaj. Tego tutaj, ok. Misje. Prove Legitimacy. E, recover Abysmal Prestige. Uuu. No tak, mamy na minusie i to znacznie. Mógłbym, um, mógłbym chcieć go wprowadzić do zera. I w sumie to jest dobra misja, podoba mi się. Niech ona będzie. Um, no i co? I teraz ustawiamy z hostile na friendly. Taka szybka zmiana nastroju. I teraz jak się skończy nam rozejm, to Ming znowu nas zaatakuje o trybutariat. E, znowu się poddamy temu trybutowi. Wiadomo, stracimy miliony prestiżu jak teraz. Ale później znowu ustalimy na hostile i znowu nas e, jakby Ming zerwie. Koniec. Tak działa ta mechanika. E, no i, no i da się ją tak wykorzystywać. Nie wiem, czy to wykorzyst- nazwać to wykorzystywaniem, czy, e, czy nie, no ale faktycznie tak robię i tak to dla mnie działa. Tutaj niestety ten stejcik nie jest zbyt bogaty. Już ten jest trochę... Nie, ten też jest bardzo biedny. Nie wiem, czy te state'y dodawać, czy nie. Teoretycznie są w grupie mandżurskiej, ale z drugiej strony jakoś tak nie, nie, niechętnie. Jak tutaj wygląda? Mam już dziewięćdziesiąt. Myślę, że możemy zacząć... Um, myślę, że możemy zacząć już harmonizację. Trzy rocznie do pięćset drugiego to jest trzydzieści sześć lat? trzydzieści cztery? No, trzydzieści cztery lata. Czyli bez zmian. Zawsze to jest trzydzieści cztery lata po prostu. No. No dobra. No i niestety spada minus jeden przecinek siedemdziesiąt pięć rocznie. Mógłbym to zwiększyć o stability. No ale to kosztuje. Więc wiadomo jak jest. Na razie punktów wydawał nie będę. To co, może pododaję jednak te state'y. Nie no, to bez sensu. Ten state jest nic nie wart praktycznie. Tu jest tak duża autonomia, że to nie ma, nie ma żadnego sensu. Ym, ten state ma pięć prowincji, więc no dobra, opłaca się jako tako. Ale najpierw niech doda e, tam rzeczy. No kurczę, problem w tym, że poprzedni właściciel, dodając autonomię, yy, pozostawił ją tam tak dużą i ja nie mogę nic z tym zrobić i też będę miał taką autonomię tutaj. Okej, buncik się zbliża, Ainu. Tylko siedem tysięcy, ale to i tak sporo. Więc idźmy na ten Sachalin. Dajmy mu jakiegokolwiek dowódcę, bo jak przyjdzie szybciej, to będzie problem. Yy, I teraz tak. Zboostujmy sobie renesans w końcu. Możemy nawet base taxik polecieć.
O, i mamy. I powinniśmy móc nawet kupić już. Uuu, drogo. Mm, bardzo drogo. No ale dobra. Mm, uzbieramy w końcu. No i mając e, negatywne stosunki z Mingiem, e, bardzo powoli będzie się ten renesans do Mingu przedostawał. Dzięki czemu e, będę miał monopol na renesans. Pięknie to brzmi, prawda? No właśnie. Możemy już zacząć też robić powoli. Um, a nie, to jest na Korcin. Ojejaj. W takim razie robimy claimy na Korcin. E, I możemy wysłać e, robienie claimów na e, Ashikagę. Okej. Okay. Teraz tak, tutaj się nie opłaca. Tutaj no opłacałoby się, ale ta autonomia jest bardzo duża. No dobra, tu się opłaca na pewno. Niech będzie. Problem właśnie z tą autonomią, ale liczę, że ona dosyć szybko spadnie. Dobra, teraz zejdźmy sobie na dół, zejdźmy na ziemię, że tak powiem. I brońmy się, bo za chwilkę tutaj będą bunty. Dorzućmy do obu armii naszych słabych generałów. Ech, ten forcik, kurczę, jednak nie pokrywa tak dużo, jakbym chciał. Okej, mamy bunt w końcu Jerenu. E, dwudziesty pierwszy. Trochę długo idą, ale dojdą. Ming wypowiedział wojnę na Korcin, niestety. Forsowanie trybutu. No trudno. Mm, będziemy musieli czekać z atakiem na Korcin w takim razie. No ale przeżyjemy to jakoś. Teraz tak, maintenance damy na jak najniższy. Korupcję lekko włączymy, tak żeby powoli sobie spadała. No i zbieramy hajs, zbieramy pieniądze ym, i włączmy sobie może nawet nastawienie na militarne, tak aby jak najszybciej ukończyć idee defensywne, bo są bardzo ważne. Dobra, rozdzielmy armię znowu. Dajmy tam dowódców, no i fajnie. No i tak powoli się żyje na tej wsi, jak to zwykłem zwykle mówić. E, dobrze by było właśnie chwilę zrobić sobie odsapnięcia. O, no ja gadam, gadam, a gra swoje. Dobra, damy te minusy, trudno. Nic na to nie poradzę. Możemy wziąć punkty, co mi się bardzo podoba. I weźmiemy te punkty. E, fajnie by było wyboostować sobie merchantów.
E, ale nie ma takiej opcji zbytnio. No to wezmę tylko pięć dych. Dobrej pięć dych. No i tutaj nic ciekawego nie mam. No dobra. Trzeba będzie spłacić niedługo tą pożyczkę, ale to raczej na luzaczku. State Maintenance trochę kosztuje. Advisor jeden niewiele kosztuje. Army Maintenance kosztuje całkiem sporo, ale niech zostanie chociaż na takim drobnym poziomie, żeby się tam cokolwiek regenerowało. E, no i dobra. Wszystko jest w jak najlepszym porządku na razie. Okej. O, i tańsze e, technologie militarne, to jest coś, co lubię. A co my tutaj mamy? No, stracić... Um, moment. O, stracić wsparcie nobility, czy stracić wsparcie merchantów? Nobility. Trudno. Szkoda, szkoda. Teraz będziemy mieli droższe utrzymanie armii, niestety. No ale takie jest życie. Dobra, weźmy sobie Military Drill. Army Morale jest bardzo ważne. Eee, South Ilin Hala. Który ten, ten stacik jest taki ważny? Ten. Tylko tutaj jest duża autonomia, no tak, pamiętam. Nie wiem, czy się opłaca go dodawać. No dobra, dodamy go. I skorujemy wszystko. Niestety tutaj jest bardzo wysoka, ale tutaj już maleje, więc może jakiś przychód stamtąd będzie. Nie wiem, czy mi to coś dało, czy nie, ale wiadomo. Trzeba wierzyć. No i póki mam tak dużo punktów, to warto je teraz wydać niż, niż je zbierać. No i dobra, i mam już wszystkie jakby state'y, które chciałem w Mandżurii ustanowione. Zostanie mi niestety teraz tylko jeden wolny. Być może tutaj na East Heilongjiangord albo na West Heilongjiangord. Zobaczymy zresztą. Tak czy siak, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, pa pa. No i jeśli wam się spodobał odcineczek, to lajkujcie. Cześć!